Siemanko. Dzień dobry. O, tata kręci.
Kręcę.
Słupki.
Słupki.
Już, a ty już dwa zrobiłeś. Dwa słupki są, trzeci leci, czwarty stoi. Czwarty stoi, proszę bardzo. O, Daniel leje chudziaka. Chyba deszcz zaczyna kropić. Mamy jeszcze cały sprzęt na kanalizę i wodę do podłączenia. Zaraz tutaj o, nakręcimy, co tu robimy. Nawiertka zrobiona na dole, na dnie. Także proszę bardzo, tam będzie kanał, proszę bardzo, na wodę. Kurczę, kropi. Niedobrze. Telekomunikacyjny, prądowy. Lepiej to nakręcę, bo to trzeba mieć, nie? I tak wygląda. Tak wygląda podłączenie wody do wodociągu. Gmina niedługo przyjedzie odebrać. Już zresztą pan był na początku. O, trzeba już iść do tam do... zobaczyć, czy nie ma wody. O, ta rura, co tu leży, to jest na przepust nad drogą, pod drogą. I co jest? No, jest moja rurka!
Niech pan tam troszeczkę rozkopie, żebyśmy mogli tu swobodnie pracować.
Nie lepiej, nie lepiej wam ciągnąć ją prosto, prosto ją ciągnąć.
Tak zrobimy, spróbujemy ją.
Do końca prosto ciągnąć i dopiero później na, najść i ona wejdzie do, do rowu. I na chuj do
Dobrze, ale tam niech pan trochę yy, rozkopie.
Bo będziemy chcieli stamtąd spróbować ją wcisnąć i jeszcze tu spróbujemy jeszcze od góry.
Nie.
No.
Zobaczymy, jak, jak, jak pójdzie nam do...
No. Także tak wiercimy. O ja, osuwa się. Patrz, patrz!
Już siada. Już kurwa wisi, zaraz pierdolę.
To niech pan tam nie chodzi, panie Piotrze.
Ja sobie tu pójdę. Kurczę, widzicie, i to tak to jest. Jutro podłączenie kanalizy. Wodę na wiertkę. No szkoda, że nie pokazałem wcześniej, ale też tam kupa ludzi się zebrało. Kurczę, jeszcze teraz deszcz zaczyna padać. Takim czymś robiliśmy na wiertkę.
Pożyczyłem od pewnego hydraulika. No, tym się rozwierca rurę, która jest. Gdzieś tu było, o, i zostaje taki kawałek, nie? Na razie tyle, później wam pokażę, muszę to sprzątnąć. Dzień dobry, witamy. Dzień drugi, łączymy kanalizę. Wodę mamy podłączoną.
Nie słuchajcie tego pana!
Nie słuchajcie, tak. Tam stoi konkurencja. <laughs> Robimy wykop pod kanalizę. Kable prądowe od i telekomunikacyjne. O, tutaj mamy tam niżej. O, pan hydraulik siedzi na, na rurze wylotowej. Tutaj wodę, proszę bardzo, już mamy połączoną. Fajnie się udało, bo moją wcześniejszą rurkę wykorzystaliśmy jako przepust. I to udało się przepchnąć idealnie tam. No i aż do tamtych blatów, co stoją. Elegancko. Tutaj wystaje ona około niecałych dwóch metrów. Niecałe dwa metry. No, dzisiaj kupiłem wężyka, żeby móc wodę podlewać. Studzienki rewizyjne mamy. Tam leżą. Zaraz będę młotek brał i rysować będziemy kółko i przewiercać na kanalizę. Do tego będzie użyty taki murowpust, przepust murowy. Nie? Kanalizacja leży tam. Co tu jeszcze mamy? O, tutaj mamy te skrzynki. A tu mamy te wła- właziki. No, tutaj włazik jest, nie? Tam kineta leży, o, ta kineta to, to leży tam. O, tak to będzie wyglądała ta kineta. I na tą kinetę będzie jakby ułożona studzienka rewizyjna. I będzie widać, jak, jak leci, leci, że tak powiem, e, zanieczystość, ładnie mówiąc. No dobra. Później pokażę, co dalej. Piękny dzień. Piękny dzień zakończony. Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Chciałem tylko powiedzieć, że zakończyliśmy, nie pokazywałem całych, całego przebiegu robót połączenia kanalizacji z wodociągiem, który tam jest, ponieważ tak ciężko i, że tak powiem, yy, dużo pracy, że, że nie dało rady tego po prostu aż tak pokazać. Jak widzicie, już tu mam zasypane. Tu już jest zasypana Dziura. Woda sobie tutaj wchodzi. Zrobiona na, na zawór calowy. A już to wcześniej mówiłem, że nie udało się akurat włożyć w ten przepust. I woda leci tam do tamtego wiadereczka, nie? Kanaliza znowuż też się bardzo fajnie udała. Mam spięte. No, zaraz wam pokażę jak. O, to jest ta studzieneczka, którą kupiłem. Bo u tam sąsiada Daniela też to samo robiliśmy. No, widzicie, w ten sposób to wygląda. Wyciągnę na razie, na razie uszczelki wyciągnąłem, żeby widać. Pewnie nie widać. Tylko śmierdzi tylko. No, to się później przytnie do odpowiedniej wysokości. Założy się na którejś z tych dziur uszczelkę, którą też wyciągnąłem, żeby to na luźno wchodziło. Zakłada się jakby ten pierścień taki odciążający. Się powinno beton taki pod spodem założyć, żeby to się opierało i żeby całe jakby obciążenie nie przechodziło na, na rurę. Jakoś tak mi hydraulik tłumaczył. No i do tego jest ten oto taki włazik, słuchajcie, który później też tutaj na uszczelkę wchodzi. Wchodzić ma, o, i będzie właśnie w ten sposób. A tu na śrubki jest, jest taką możliwością jakby tego otworzenia, nie? Także nieźle to wygląda, jestem strasznie zadowolony. Cieszę się, że mam ten etap zakończony. Teraz będę akurat dodawał tutaj po pręcie jeszcze do słupów i tu będę słupy sobie zrobił, bo jak widzicie dałem, w projekcie były cztery, cztery pręty dwunastki, ale gadałem później z projektantem i powiedział, żeby dać, jak już mam tego pręta, to żeby dać chociaż po jeszcze po jednym, czyli tu, o w tych miejscach, no brama będzie w ten sposób, czyli po długości, po długości bramy dać jeszcze te dwa pręty. Wtedy, żeby nie dawać w poprzek bramy tych prętów, bo naprężenia będą większe w tych miejscach. Dlatego pręty te są dane wzdłuż jakby bramy, nie? Więc dodałem jeszcze po te dwa, czyli sześć prętów, to dużo człowieka nie zbawi, jak tu dokupi tej stali, a, a będzie stabilniej, nie? Tym bardziej, że tutaj brama jest pięciometrowa. Zaraz wrzucimy ten słup, słupek, jak tylko do... wezmę i zwiążę, zwiążę te dodatkowe pręty. Oj. O, w międzyczasie kupiłem sobie zestawik kluczy za dwadzieścia dziewięć złotych. Oczywiście Powerfix Power Lidla, który się sprawdza super.
I tyle. O, tu mam wiązałkę. Zaraz sobie ją weźmiemy, to plus kluczyk i polecimy. Skręcę i lecimy, będzie git. I tak kończymy przygodę dzisiejszą. Zdjęliśmy z Danielem nadproże, wstawiliśmy, znaczy w sumie ja wstawiłem dwa słupeczki. Trochę wodą wybłukałem dno, o tak, żeby było czyste, nie? To sobie to przeschnie, już będzie czyściutko. Ale teraz sobie pomyślałem, że nie potrzeba. Wstawiłem tu słupa, nad, nadproże ma się już zaczynać tu na tym bloczku. To niepotrzebnie mam te strzemiona. I tak się zaraz zastanawiam w ogóle, co tu zrobić. Wypadałoby to wszystko wyjąć. Znaczy może nie wszystko, ale część. Chyba że stamtąd, z tamtej belki wyjmę. No muszę tu pomyśleć. Coś na pewno wykombinuję. No. Dobra. Trzymajcie się, dzięki.